Dzikie rośliny jadalne to są warzywa, które możemy mieć w swoim ogrodzie bez pracy. To są te rośliny, które rosną na naszych trawnikach i jeżeli odpowiednio o nie zadbamy, możemy z tego trawnika korzystać jak z warzywniaka. Ta przygoda to jest tak naprawdę cudowna praktyka uważności, dostrzegania tego, co rośnie pod naszymi nogami i to wszędzie, niezależnie od tego, gdzie mieszkamy, czy to jest wielkie miasto, czy to jest wieś. Oman łąkowy to jest zioło, które używane jest między innymi w zaburzeniach układu trawienia, ale kwiaty są jadalne i dzisiaj skupimy się na tym, że po prostu możemy zjadać kwiaty omanu łąkowego. Tutaj mamy przymiotno kanadyjskie, inaczej konyzę. To przymiotno jest też takim bardzo powszechnym chwastem, ale również jadalnym. I tutaj też pozyskamy sobie troszeczkę kwiatów, które wykorzystamy w naszych potrawach. Przymiotno ma także jadalne liście. I ja uzbieram kilka liści, liści przymiotna, które nam się przydadzą do sałatki. Nie mogę ominąć krwawnika. A tutaj mamy przepiękny kwiat krwawnika, Achillea millefolium. Kwiat krwawnika jest dosyć wyrazisty i gorzki, więc ja go wezmę jak przyprawę. Jeden kwiatek. Tutaj zaplątał nam się powój. Powoju nie jadamy. Powój może być toksyczny w większych ilościach, więc zostawimy sobie tylko krwawnik. Mamy również tutaj liście krwawnika i te liście również wykorzystamy. Tutaj mamy bardzo ładną łączkę i taki typowy przykład, jak może się rozrosnąć bluszczyk kurdybanek, właśnie w taki dywan. Kurdybanek od kurdybanu, od dywanu. To jest roślina, która jest płożąca i ona właśnie rośnie na takich, takich pędach, które mają przy okazji korzonki w każdej połączeniu list, li, liścia. Kurdybanek też użyjemy sobie jako przyprawę. Przy takiej pogodzie jak dzisiaj, jeżeli podeptamy kurdybanek, czy go potrzemy w dłoniach, czuć jak pachnie, tak? On jest bardzo, bardzo aromatyczny i olejkowy.
Tutaj mamy y, ostatnie na mojej posesji y, podagryczniki, bo miałam ich dużo więcej, okazało się, że nagle zniknęły. Ale ponieważ bardzo zależy mi na podagryczniku, to uzbieram te e, ostatnie okazy. My wykorzystamy sobie dzisiaj głównie, głównie łodygi. Podagrycznik, jak dla mnie, jest bardzo charakterystyczny, <laughs> ale to trzeba widzieć te ważne cechy. Po pierwsze jest to roślinka, która ma łodygę, która jest z taką rynienką na środku. To nie jest okrągła łodyga, tylko trójkątna i właśnie od przodu rośliny, bo podagrycznik ma taki charakterystyczny przód, on nie jest naokoło taki sam. I ta łodyga jest z taką rynienką. Można sobie wyobrazić, że tą rynienką spływa kropla rosy czy wody, jak deszcz pada, tak? Właśnie tą rynienką. Łodyga od ziemi jest, zmienia ubarwienie, staje się bardziej bordowo-różowa. Na końcu jest taka pocheweczka liściowa, którą naprawdę widać w momencie, w którym wyrwiemy, jakby wyciągniemy podagrycznik z ziemi, że tutaj się rozszerza ta łodyga. I to jest taki, takie skrzydełka, które są właśnie też bardzo charakterystyczne dla, dla, dla podagrycznika. Poza tym podagrycznik ma układ liściowy taki, że u góry to jest taki trójkąt. Tu mamy trzy liście i pod spodem mamy jedno piętro podwójnego albo potrójnego liścia. Dlaczego? Bo tutaj akurat w naszym okazie podagrycznik ma dwa listki. Czasami w większych okazach ten dzieli się na jeszcze jeden i te listki są trzy, ale nie ma więcej pięter. To jest też ważne. No i łodyga jest gładka, bez włosków. Tak, nie ma tutaj żadnych, żadnych włosków, ona jest taka trójkątna i gładka. Tak, już. Tu w koszyku jeszcze mamy kilka takich okazałych liści mniszka lekarskiego, który wprawdzie dość gorzki, ale również nadaje się na taką letnią sałatkę. Mamy tutaj jeszcze bardzo ładne okazy babki lancetowatej. Babka lancetowata kwitnie. Jak przekwitnie, to te nasionka możemy zbierać i używać jako a, taki pęczniejący błonnik, a, ale my uzbieramy sobie trochę liści babki lancetowatej. Dla babek jest charakterystyczne, że zarówno babka lancetowata, jak i babka zwyczajna mają bardzo wyraźne e, nerwy liściowe, takie podłużne, i jak się naderwie brzeg Babki, to czasami widać takie kabelki, które, które właśnie wychodzą i dzielą ten liść. To bardzo łatwo się dzieli właśnie przy liściach babki. Przy babce zwyczajnej to widać jeszcze bardziej, ale ogólnie jak ją porwiemy, to ona się będzie właśnie rwała po tych włókienkach. Tak naprawdę to e, dzięki temu nie pomylimy liści babki z niczym innym. To jest roślina, której e, kąpano dawniej dzieci, e, aby oczyścić je z uroku. Nie tylko dzieci, dorosłych także. Dlatego właśnie ta nazwa żarcie żebro. Za to, y, ponieważ ostrożeń warzywny to jest to roślina, która była kiedyś powszechnie jadana. Ostrożeń warzywny ma budowę kwiatu taką trochę podobną do karczocha i jego można, można te kwiatuszki gotować i obierać z tych igieł i właśnie dno kwiatowe zjadać podobnie jak się zjada dno kwiatowe kwiatu karczocha. Z tym, że no jest to troszeczkę bardziej uciążliwe, bo te kwiaty są malutkie. Ale możemy sobie zrobić napar. Generalnie ostrożeń warzywny wspiera detoksykację wątroby. Ale jadalne przede wszystkim jako jedzenie były młode liście i uzbieramy sobie z niego kilka takich niewielkich młodych liści na jedną z naszych potraw. Wiosną i jesienią również jadano korzenie młodego ostrożenia warzywnego, takiego jak mamy tutaj. Czyli to jest roślina, która jeszcze nie wypuściła pędu kwiatowego. Tutaj się ją bardzo mocno zajęły ślimaki, jak widać, ale z tej rośliny jesienią jeszcze można pozyskać korzeń, który jest świetnym warzywem takim zimowym. Dlatego ostrożeń warzywny. Właśnie to pochodzi od jadalnych korzeni, a właściwie od jadalnej całej rośliny. Tu mamy takie w miarę młode liście i te liście sobie pozyskamy. One mają troszeczkę kolców, ale ogólnie jest taka zasada, że jeżeli liście mają kolce, to po prostu nożyczkami się je obcina i są jadalne. Zbierzemy sobie tutaj z górnych liści kilka takich młodszych. Mamy tutaj jasnotę białą. Jasnota jest rośliną, która jest o tyle wdzięczna do takiego gotowania jak szpinak, ponieważ nie jest łykowata i właściwie zbierana niezależnie o której porze roku jest aromatyczna, delikatna i właśnie nie posiada takich włókien, które by nam w konsystencji przeszkadzały ją zjadać. Jasnota biała z pięknymi, pachnącymi i słodkimi kwiatami. I do koszyczka.
Mamy piękną, kwitnącą pokrzywę, której jeśli chodzi o jedzenie, to te szczyty łodyg dalej są jadalne, a nawet możemy skupić się na jedzeniu samych niedojrzałych, jeszcze zielonych nasion pokrzywy. Te nasiona możemy sobie zbierać i suszyć. One są właśnie w tej fazie najbardziej wartościowe. Właściwie nie jeszcze te przekwitnięte, brązowe, tylko właśnie takie jak tutaj widzicie. Te łodygi są dość, jeszcze czuję, że są elastyczne, one nie są jakieś łykowate, dlatego je wykorzystamy, e, wykorzystam te liście, ale warto same, same nasiona sobie oddzielić i wysuszyć, albo zrobić z nich nalewkę. I w przeciwieństwie do liści pokrzywy te nasiona nie są parzące. <laughs> Nasiona są bezpieczne. Ale mamy też świeżą, e, młodą lebiodę, czyli komosę białą. I to jest pyszne warzywo, które uzbieramy do, też do naszych potraw.